Jak pracować z traumą? Mm. Nagram się o tym, ponieważ yy, wiecie co, traumy tak towarzyszą wszystkim nam i tak przeszkadzają wszystkim nam ludziom w realizacji tego, czego chcemy, tego, o czym marzymy. Bardzo często jest tak, że marzymy o różnych rzeczach, o życiu, które chcemy prowadzić, ale tak naprawdę czujemy, że wewnętrznie coś nas blokuje, że nie mamy siły, że chcielibyśmy, że nawet wiemy, jak ma to wyglądać, ale coś nam nie pozwala robić tych kroków do przodu, uwalniać się, coś nie pozwala nam w jakiś sposób um, przejść w to miejsce, w które chcemy się znajdować w naszym życiu. No i to są właśnie, słuchajcie, traumy. To są traumy, które sprawiają, które oczywiście nabyliśmy w naszym dzieciństwie, e, poprzez wychowanie, poprzez naszych opiekunów e, i, i ich obecność, jakby i wiele różnych sytuacji, które się mogły wy-, wydarzyć w Twoim życiu, ale właśnie wtedy nabywamy traum. I takie traumatyczne sytuacje, takie traumatyczne zdarzenia, albo niekoniecznie pojedyncze sytuacje, ale zdarzenia, ale też powtarzająca się cykliczność, na, na którą byliśmy narażeni, jeśli chodzi o konkretne traktowanie nas, podejście, pokazywanie nam sytuacji o nas, o świecie, o relacjach, wytwarza bardzo często traumę. Czyli coś, można powiedzieć, jakbym tak miała Wam powiedzieć, to tak w skrócie, taką blokadę. Czyli na przykład mur. Za tym murem stoi, załóżmy, coś, co Ty chcesz osiągnąć, do czego Ty chcesz pójść, co chcesz, co chcesz dostać i Ty wiesz, że Ty chcesz być za tym murem, ale jednak i tu jest mur, który nie pozwala Ci tam przejść, który nie pozwala Ci się tam znaleźć. Czyli to jest coś, co blokuje nas przed tym, żeby być szczęśliwym i żeby znaleźć się w swoim życiu w tym miejscu, w którym chcemy się znaleźć. I teraz bardzo pokrótce. Ja wam, ja powiem tutaj o jednej kluczowej rzeczy, z którą ja pracuję, kiedy ja pracuję z ludźmi ze traumami i kiedy ja pracuję ze swoimi traumami i pracowałam do tej pory. Otóż słuchajcie, jak pracować z traumą? Mnóstwo jest filmików na ten temat, ale ja chcę powiedzieć jedną bardzo ważną, bazową rzecz. Żeby przepracować traumę, to najważniejsza rzecz, jaka jest, e, to jest ta, że mm, musisz przede wszystkim dojść do źródła tej traumy, dojść do źródła tego problemu. Dlaczego i kiedy powstała ta trauma?
To jest w ogóle klucz wszystkiego. I mówię to od razu, bo teraz podam Wam przykład i powiem, o co chodzi. Otóż bardzo, bardzo często traumy mm, wytwarzają w nas zachowania, postawy i zachowania, których nie chcemy. Nie chcesz tego, nie chcesz tak się czuć, nie chcesz tak się zachowywać, wiesz, że to ci ciąży, nie chcesz już tego, ale nadal jakby w ogóle podświadomie albo bez twojej ingerencji nawet, bez twojej e, kontroli, chcenia czy też niechcenia, to się po prostu dzieje. Uruchamia się w tobie reakcja ciała, konkretny schemat, konkretnych emocji, uruchamia się w tobie trauma, która uruchamia się zarówno w twoim umyśle, głowie, emocjach, sercu, ciele. Tak? I teraz bardzo często co robią ludzie i często tak jak się z nimi pracuje w różnych coachowych albo jakby rozwojowych wątkach, obszarach, to jest próba zniwelowania, skontrolowania, zniwelowania tego niechcianego uczucia, niechcianego powtarzanego wzorca, niechcianego poczucia w ciele albo zachowania. Czyli na przykład lękowo reaguję na to, gdy ktoś mnie odrzuca. Więc bardzo często dzieje się tak, że okej, uświadom to sobie, łap się na tym, że zaczynasz wtedy włączać twój mechanizm traumy i że zaczynasz wtedy reagować, tak a nie inaczej, twoje ciało zaczyna reagować. No i za-, zacznij to modyfikować. Otóż ja ci powiem nie. To nie działa, a tym bardziej nie działa to u osób, które mają problem z kontrolą, a kto z nas nie ma. Większość osób, które przeszły jakiekolwiek traumy, są to osoby, które również borykają się z nadmiernym poczuciem kontroli. To nie działa, dlatego że to wspomaga właśnie ten proces kontrolowania siebie. Czyli to oznacza, coś tak naprawdę wygłaskujemy, wypłaszczamy, ale nie niwelujemy źródła, nie niwelujemy przyczyny tej traumy. Przykład. Chcesz być w szczęśliwym związku, ale niestety spotykasz mężczyzn, którzy są niedostępni, niegotowi na relacje, którzy nie wchodzą w bliskość. No więc twoja trauma, która jest w tobie, właśnie powoduje, że przyciągasz takich mężczyzn, mimo że świadomie deklarujesz, że ty chcesz bliskości, że ty chcesz takiej relacji. No i teraz oczywiście zachodzi kompensacja, tak? Jakąś traumę też ma ta osoba, którą przyciągasz, ale ty masz w sobie też traumę, która powoduje, że świadomie deklarujesz, tak, chcę być w relacji, w bliskości, ale podświadomie twoja trauma, która wpływa na twoje myślenie, zachowanie, ciało, emocje, aurę, energię, wszystko, moi drodzy, wszystko powoduje, że to, czym emanujesz, to, co przyciągasz, a, a przyciągamy podświadomie, sprawia, że przyciągasz kogoś na zasadzie traumy. Czyli tego tak naprawdę ja też się boję bliskości, bo mam traumę, na przykład z dzieciństwa, bo mój ojciec był alkoholikiem, bo moja matka była alkoholik-, alkoholiczką, bo przeżyłam e, nadużycia w dzieciństwie, bo przeżyłam przemoc, bo byłam nadużywana, bo ktoś był zawłaszczający w moim dzieciństwie i tak dalej. Ja się boję bliskości. Tak naprawdę mam traumę, która po prostu reaguje we mnie totalnie w drugą stronę. Kiedy bym miała spotkać takiego mężczyznę, który miałby mi dać tą bliskość, paradoksalnie, to całe ciało po prostu odwróci się od tego wszystkiego. Ja podświadomie wtedy nie wybieram czegoś, czego chcę z umysłu. Ja wybieram to, do czego jest mi bliżej poprzez traumę. A trauma, która powstaje, sprawia, że później włączają się w tobie mechanizmy, które mają unikać powtórki tej traumatycznej sytuacji, czyli tych traumatycznych odczuć, czyli tego wszystkiego, co przeżyłaś, przeżyłeś, czego doświadczałeś. Więc paradoksalnie to trauma wybiera ci tego partnera. I teraz taka metoda, którą się gdzieś tam stosuje też na rynku i w rozwoju, no okej, no to przegadajmy to, no to w takim razie e, co chcesz robić inaczej, no bo rozumiem, że chcesz inaczej, to uświadom to sobie, że tak robisz, uświadom sobie, że w takie relacje wchodzisz, odkryj to, no i zrób totalnie inaczej, zrób odwrotnie, przestań to robić, tak, złap się na tym, kontroluj to, bądź świadoma tych swoich zachowań i tego wszystkiego, w jaki sposób wybierasz partnera, że podobają ci się ci niedostępni, że podobają ci się ci niegrzeczni, że podobają ci się e, ci e, zimni, e, że podobają ci się ci e, niedostępni emocjonalnie, psychicznie albo fizycznie, no to jakby zarejestruj to, złap się na tym, odkryj to i idź zupełnie w drugą stronę. No powiem Wam, nie podziała. Dlaczego? Bo trauma jest silniejsza niż to, co Ty sobie powiesz. A poza tym jesteś w trybie kontrolowania Twoich śmieci, a nie pozbycia się w ogóle, jakby znalezienia źródła i wyleczenia totalnie tego, co sprawiłoby, że te śmieci przestaną w ogóle się gromadzić. Czyli ja zawsze podaję taki przykład, kiedy pracuję z ludźmi. To nie chodzi o to, że masz za każdym razem brać tabletkę albo robić coś, kiedy boli cię głowa. To chodzi o to, że musisz dojść do przyczyny, z powodu której boli cię głowa. Ok? Następnie zniwelować tą przyczynę, bo kiedy ją odkryjesz, kiedy przepracujesz źródło twojej traumy po jej odkryciu, trauma zaczyna się cofać. Zaczyna się cofać, ona zaczyna się leczyć. Ok? Bo źródło jest odkryte, czyli to, skąd wypływa ta zabrudzona woda. Jeżeli wiecie, jak, tak jak jest w studni, jest jakieś źródło pod ziemią, które cały czas wybija, płynie, no to obojętnie, czy to jest czyste, czy to jest brudne, to będzie wybijało. Więc trzeba dojść do tego źródła. Trzeba się dowiedzieć, jakby, co jest źródłową przyczyną mojego traumy. I bardzo często, słuchajcie, kochani, to jest przed nami zakryte, bardzo często to jest niejawne, niejasne. Głowa nas bardzo często oszukuje, wydaje nam się, szukamy bardzo często gdzie indziej mm, niż naprawdę ma to swoje źródło, bo chronimy swoich bliskich, bo nachodzą nam na to różnego rodzaju inne lęki, tak? Czyli na przykład boimy się odrzucenia, porzucenia, samotności, więc ciężko jest nam bardzo często to odkryć, wykopać, postawić to tak naprawdę przed sobą w takiej prawdzie.
Bardzo często e, tak bywa. E, I dlatego często tak się, jakby wiecie, gdzieś krążymy w kółko i nie możemy, obijamy się o podobne historie w naszym życiu, o jakieś rozwiązania, rozwoje i nie dochodzimy do clou sprawy. A to jest, słuchajcie, kluczowe, że jeżeli chcesz pracować z traumą, i tak samo jest, słuchajcie, z, ka- z, z każdymi innymi metodami, na przykład, wiecie, Lowen jest fajny, wszystko, wszystko jest fajne i wiele osób, które mi przychodzi, słuchaj, no ja pracuję ze swoją traumą w ten sposób, że jak mnie to łapie, to poczucie niepokoju, tego lęku, to ja na przykład wtedy e, biegam albo, i, albo jak na przykład jak czuję dużo złości, to próbuję z niej zejść, biegam, wytracam swoją energię, albo jak przychodzi lęk, to ja zaczynam wtedy oddychać, robię oddechy, robię coś tam. Jakby jasne, okej, i to jest ta tabletka. I jakby doraźnie na ten moment możesz sobie iść na masaż, możesz sobie wziąć tabletkę, możesz e, iść do lasu, możesz e, pooddychać, tak, Wim Hofa, coś tam, coś tam, wszystkie te rzeczy możesz sobie porobić, ale to jest branie doraźnie tabletki i to jest do następnego razu. A chodzi o to, żeby znaleźć źródło, przyczynę jakby choroby, tak, czyli traumy, która ciebie trapi, która powstała i która się cały czas odpala i jakby nie musieć pracować nad jej e, efektami, e, nad jej, e, jak to się mówi, e, skutkami. Czyli tak naprawdę idziemy do przyczyn i uleczamy przyczyny. Próbujemy bazowo znaleźć źródło naszej traumy. I do tego bardzo często, słuchajcie, no, no nie będę Wam mówić, że nie, ale potrzebny jest dobry specjalista, człowiek wnikliwy, bystry, zaangażowany. Wasza też bystrość, zaangażowanie i chęć takiego postawienia sobie prawdy, bo za was też to was nikt nic nie odkryje, ale chęć takiej naprawdę szczerości ze sobą w życiu i obnażania siebie, stawiania siebie w tej prawdzie jest po prostu kluczowy, jest kluczowy. Bo wiecie, czasami jest tak, że ja na sesjach czasami okej, nawet pokazuję coś innym osobom, ale jeżeli ten ktoś nie chce tego przyjąć, nie jest gotowy, znaczy usłyszy, ale następnie się wycofa, bo ma inne jeszcze lęki, bo jakby wykalkuluje sobie jego umysł, że przepraszam, że no jednak mm, nie, to jest za duże, to jest za mocne, to jest za bardzo mnie obciążające. To co z tego, że ten ktoś się tego dowiaduje, ale się z tego wycofuje. Dzisiaj oczywiście miałam zupełnie inny, odwrotny przykład, kiedy przyszła do mnie osoba, kobieta, która powiedziała do mnie, wiesz, spotkałam się z tobą tylko raz, miesiąc temu. Rozmawiałyśmy tylko raz, ale to, co mi powiedziałaś, sprawiło, że ja dopiero po czterdziestu latach odnalazłam przyczyny tego, dlaczego. A ja nigdy nie mogłam zrozumieć, dlaczego to we mnie jest. Przecież nic by nie wskazywało na to, że ja mam się tak zachowywać, albo że ja bym... Dlaczego tak robiłam w moim życiu, nie? Dlaczego na przykład byłam perfekcjonistką, zamęczałam siebie, nie lubiłam siebie, dlaczego tak obsesyjnie dążyłam do tego, że ciągle coś muszę poprawić, ciągle za mało.
I wiesz, miałam szczęśliwe dzieciństwo, miałam to, mi się wydawało, że nie powinno to w ogóle mieć miejsca w moim, moim życiu. No i właśnie, ale kiedy jesteś dobrym, uważnym psychologiem, terapeutą, to jakby słuchasz, pokazujesz i jakby wystarczyło kilka e, spostrzeżeń, pokazania tej osobie. Mm, I to wystarczyło do tego, żeby ta osoba przez ten miesiąc zaczęła naprawdę w sobie grzebać. Oczywiście to też chodziło o to właśnie tej chęć. Ta osoba musiała chcieć zobaczyć tą prawdę, która była dla niej totalnie zaskakująca, bo dokładnie w tym miejscu by nigdy nie szukała. I to jest właśnie to. Najczęściej, gdzie myślimy, nie, to, to chyba raczej nie tam. To zastanów się, bo prawdopodobnie, w bardzo dużym prawdopodobieństwem, tam powinnaś szukać. Okay? Także w takim pełnym skrócie to ode mnie tyle, bo to jest ważne. Ja tak pracuję od lat, pracuję tak ze sobą i to mi po prostu na tysiąc procent skutkuje. I to skutkuje tak, wiecie, długofalowo, a nie, że chwilowo, że ja po prostu coś przygaszę, zagaszę, ugłaszczę, albo że ja muszę całe życie później pracować nad tym, nad tą tendencją, którą mam w sobie, tak? No bo wiecie, no co to jest za życie, jeżeli ja mam całe życie się w czymś tam kontrolować i całe życie pamiętać, żeby czegoś tam nie robić, bo, bo przecież ja mam taką traumę i mi się to odpala. No nie, chodzi o to, żebyśmy szli w stronę odnajdywania źródła przyczyn traum, które powstają i następnie leczenia tego źródła, tak? Dzięki czemu możemy się od tej traumy uwolnić całkowicie. I o to w tym wszystkim chodzi. Pozdrawiam Was serdecznie, takiego podejścia Wam życzę, bo tylko takie według mnie skutkuje.